To jest kościół z drugiej połowy XVI wieku.
Tak, został wybudowany z kamienia jurajskiego. Wtedy, kiedy parafię, kościół w Kromołowie zajęli Kalwini, powstał pomysł, żeby dla parafian parafii kromołowskiej wybudować tutaj kościół i przez wiele lat rzeczywiście parafianie kromołowscy uczęszczali do tego kościoła. Do istniejącej od XII wieku wieży, która została po strażnicy, dobudowano ten kościół na cześć Trójcy Przenajświętszej. Kościół i parafia jest pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej. W głównym ołtarzu mamy właśnie obraz Trójcy Przenajświętszej z początku XVII wieku i te trzy kopuły właśnie symbolizują Trójcę Przenajświętszą.
To ciekawa bryła architektoniczna.
Bardzo ciekawa. Kościół jest orientowany, ma bardzo wiele zabytków, piękną ambonę barokową, piękną chrzcielnicę z rzeźbą barokową. Mamy wiele obrazów z początku XVII wieku. W lewym bocznym ołtarzu obraz Narodzenia Pana Jezusa, w prawym obraz świętego Jana Chrzciciela. Następnie mamy obraz Matki Bożej Skarżyckiej z 1604 roku i po drugiej stronie w bocznym ołtarzu obraz świętego Floriana, który cieszy się tutaj też wielką czcią. Tutaj odbywają się co roku w pierwszą niedzielę maja pielgrzymki strażaków do naszego sanktuarium z całego powiatu zawierciańskiego. W kościele w ostatnim czasie wymieniliśmy okna i wstawiliśmy nowe witraże. Jest 5 okien właśnie pod kopułami, więc pomysł był taki, żeby witraże symbolizowały 5 nowych tajemnic światła, które niedawno ustanowił Ojciec Święty Jan Paweł II. Parafia jest niewielka, liczy 1000 osób. Do parafii należą 4 miejscowości. Oprócz Skarżyc Morsko, Piaseczno i Żerkowice. Z tej niewielkiej parafii pochodzi 10 kapłanów, szczycimy się tym. Mamy 3 zakonników i kapłanów diecezjalnych. Pracują właściwie w duszpasterstwie w całej ojczyźnie.
Do tego kościółka bardzo lubią przyjeżdżać nowożeńcy.
Tak, to jest właśnie bardzo znamienne, bo kościół ma taką atmosferę bardzo rodzinną, jest niewielki i tak polubili sobie tę świątynię narzeczeni, niektórzy z nich tu jako studenci wędrowali po Jurze i zachwycili się tą świątynią. Taka ciekawostka, może nie wszyscy o tym wiedzą, w naszym sanktuarium zatrzymywał się Ojciec Święty w drodze na Jasną Górę, kiedy był kardynałem krakowskim, a obecnie 10 pielgrzymek przechodzi w wakacje przez Skarżyce. Wiele pielgrzymek zatrzymuje się tutaj na modlitwę w świątyni, kiedy na przykład mają tylko postój obiadowy, a część pielgrzymek nocuje, między innymi w ośrodku oazowym i u bardzo życzliwych parafian.
Czy można już w takim razie powiedzieć, że to sanktuarium też staje się takim miejscem pielgrzymek?
Tak, staje się miejscem pielgrzymek. Poza tymi pielgrzymkami, które przechodzą przez Skarżyce,
To zatrzymują się przed obrazem
zatrzymują się przed obrazem Matki Bożej Skarżyckiej, czy tutaj w świątyni, przed tym oryginalnym obrazem, czy też przed kopią tego obrazu na zewnątrz w ołtarzu polowym. Ale też mamy pielgrzymki strażaków, o których wspomniałem, co roku z całego powiatu zawierciańskiego, a także już mamy od kilku lat dekanalne pielgrzymki chorych. Coraz więcej wiernych rzeczywiście pielgrzymuje do tego młodego, bo pięcioletniego sanktuarium. Mamy w Skarżycach, w tym naszym sanktuarium jurajskim, cudowny obraz. W tym roku ma 400 lat. Został namalowany w szkole krakowskiej w 1604 roku. Nieznany jest niestety autor, ale to jest kopia starożytnego, chyba najstarszego obrazu w kościele zachodnim Matki Bożej Większej z tej bazyliki w Rzymie. On się nazywa Salus Populi Romani, ocalenie ludu rzymskiego.
Romani.
To jest popularnie nazywany obraz Matki Bożej Śnieżnej. Odkąd mamy tutaj sanktuarium, nazywamy ten cudowny obraz Matki Bożej Skarżyckiej. 15 sierpnia 1999 roku ksiądz arcybiskup Stanisław Nowak ustanowił sanktuarium właśnie ze względu na ten cudowny obraz, który cieszył się wielką czcią.
Mamy maj, miesiąc
Mamy maj, miesiąc maryjny i właśnie w całym tym miesiącu w sposób szczególny przyzywamy Matkę Bożą tyloma tytułami zawartymi w litanii loretańskiej i w każdą sobotę, niezależnie czy to maj, czy inny miesiąc, celebrujemy liturgię świętą właśnie tutaj przy tym bocznym ołtarzu przed cudownym obrazem Matki Bożej Skarżyckiej.
a święto obchodzimy w sierpniu.
Święto obchodzimy 5 sierpnia, bo to jest właśnie święto Matki Bożej Śnieżnej. Od momentu, kiedy powstało sanktuarium, mamy uroczystość ku czci Najświętszej Marii Panny Skarżyckiej właśnie 5 sierpnia.
Odprawiamy tę uroczystość przy ołtarzu polowym, bo wtedy jest zwykle więcej ludzi. Na zewnątrz kościoła mamy ołtarz polowy, w którym jest kopia tego obrazu, mozaika Najświętszej Maryi Panny Skarżyckiej.